Jest to pierwszy tego typu hub wielopunktowy szybkiego ładowania zlokalizowany na naszych stacjach paliw. Jest to stacja, która będzie posiadać osiem punktów ładowania. Każdy punkt ładowania jest minimum dwieście kilowatów. Do końca tego roku oddamy kilkanaście takich stacji, a do dwudziestego ósmego roku będzie to kilkadziesiąt tego typu stacji, nawet z większą ilością punktów ładowania.
To, co po, o czym powinniśmy komunikować i o czym edukujemy naszych kierowców, to to, że ta przerwa pomiędzy podróżowaniem powinna być co dwie trzy godziny. To jest przykład M O P u, gdzie mamy całą naszą infrastrukturę, z której kierowcy w trakcie ładowania tego samochodu mogą skorzystać z pełnej oferty gastronomicznej, która w tym przypadku to nie są tylko szybkie przekąski, ale też pełna oferta śniadaniowa i obiadowa.
To będzie naprawdę przełomowe i, i, i wytyczy, y, kierunki rozwoju elektromobilności w Polsce i przysłuży się w ogóle do rozwoju elektromobilności i rynku samochodów elektrycznych.
Energia jutra zaczyna się dziś.